Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy nas kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj z nami jest yy, no Szymon, jak na prawie każdym z Fortnite'a, no chociaż ostatnio tam miał kary, no to nie, ale yy, Kacper jak też ostatnio jest na każdym. Yy, Konrad był tylko raz, z tego co pamiętam, ale jest drugi.
No.
I to jest taki odcinek, że po prostu lecimy na schronienie, na tą miejscówkę i robimy coś takiego, że zabijamy, zamieniamy się w te boty i udajemy boty.
Tak, Konrad był raz tylko. I kanał o jedzeniu.
Mhm.
No i oczywiście potem się postaramy wygrać tą gierkę, ale...
No, możemy.
Dobra, to dawajcie gotowość.
Ale
No.
Ja już mam.
może zmieniłbyś z trybu kreatywnego, Leon.
A!
Taka mała sugestia.
A no faktycznie. A jeszcze widzowie chcę, chcę przypomnieć, że do końca roku jest daily i ogólnie lecimy po osiemdziesiąt
No, dobra.
I macie wbić sto subów, bo jak nie, to was Franek zje.
pięć... Właśnie i teraz wam na środku, właśnie teraz wam się na środku ekranu wyświetla, że połowa, ponad połowa osób, które nas oglądają, nie subskrybuje kanału.
I ogólnie...
Więc jakby wszyscy zasubowali, co oglądają, no to by
O!
Tak.
było ze sto subów więcej.
Tak się wyświetla.
I w ogóle nie wiem, czy się cieszycie, czy nie, ale raczej tak, bo miała dużo wyświetleń i łapek, ale e, za niedługo będzie drugi sezon horroru w lesie.
Byłoby świetnie.
No i po co zdradzać?
Żeby widzowie się przygotowali.
Tym, którym się podobało, no to fajnie, a ci, którzy sobie bardziej bekę robili, no to też fajnie. <laughs> Dobra, dawaj Kacper, gotowość.
Proszę bardzo. Ej, Konrad, ty już masz tą emotkę, że wygrywasz z koronką?
Ej widzowie, to my lecimy tu.
Co?
Ty masz już tą emotkę z koronką taką? Czy masz na poduszce?
Znaczy się ja nie mam, bo ja dopiero gram pierwszy raz w tym sezonie, więc ja nie mam.
No to daj Konradowi.
Ale było spoko jak ten. Jakby byśmy sobie łazili,
No Konradowi. Daj Konradowi, to on...
Ja ci dam, ja ci dam koronkę.
To jak wygramy, jak wiesz, jak Konrad to będzie miał, a wygramy, to jakby wiecie, o co mi chodzi.
No to daj mi.
A czekajcie widzowie, widzowie, bo muszę Kacpra wyciszyć w Fortnite, bo... Mm.
Ja mi laguję, co jest?
Dobra, wycisz.
to e, ja mogę być tą babą. Nie no, w sumie to obojętne.
Ja muszę najpierw broń znaleźć, żeby zatłuc bota, bo ja tu mam dwóch chłopów.
To jest, tak to mi ścina, nie da się grać.
No to masz słaby internet, biedny. Biedny Konradzie.
O dobra, ja tam widzę e, ten bota.
W sensie to... Widzisz Giluś, to dobrze, to dobrze.
Albo nie, ja sobie znajdę jakiegoś bardziej w środku.
Bardziej w środku.
Co? Jak bardziej w środku?
No, bardziej na środku miejscówki.
No właśnie też się zastanawiam. Jaki chłopaków?
Dobra, ja, widzowie, muszę chyba ich zatłuc normalnie, bo ja tu nie widzę bota nigdzie.
Dobra, leży chłopek. I teraz ja muszę mieć jego broń.
Szymon już zabija.
No i...
Dajcie
Harpun, co jest?
O kurde, hop!
dajcie mi może byle jaką broń.
Oj, oj, oj.
Snajpa mam.
Mam, aha.
Co masz?
Hopów.
Idę.
Nie, no prosto jak ja tej broni nie lubię na blisko, że... Dobra, widzowie, to ja i tak przewi- będzie dopiero jak mnie uleczą, bo tak to nie opłaca się nagrywać. Widzowie, ja teraz pierwsze co zrobię, to się zamieniam za tego bota.
Ale...
Gdzie jest jakiś ten bocik?
Ej, pomocy, bo ja mam chłopów. Ja mam chłopa. Pomocy.
Mm. Ja ci pokażę, gdzie był.
No mam chłopa.
Wiem, ale właśnie chodzi o to, że potem my cię ocalimy.
Tu sobie łaził przedtem. Teraz to nie wiem, gdzie jest.
Przecież to jest ta fajna skrzynka taka.
Kurde, co jakiś czas to ja się wymieniam znowu na Mystic, ale e, się znowu mogę zamienić w tamtego chłopa, to spoko.
No bo tak jest, że to... Albo jak zadasz komuś obrażenia, to się e, odmienisz jakby.
Dead. Ale bocik to był Leon.
To spoko.
Ale w ogóle Mystic była spoko z tamtego sezonu.
Ej no, ja nie mogę znaleźć bota.
Hmm. Ale wiecie, że to są typy...
Widzowie, mamy. Tylko ja go muszę zabić. Aha, to jest boss!
Aha.
Tylko da, jak będzie miał mało H P, to, to zostawcie go, bo ja go muszę ubić.
Dostałem no, no.
Dobra. O kurde, on ma da!
O, dobra, ja chyba ginę. Nie, no dobra, nie.
Lecimy gnidę.
Gil, zostaw!
Ja.
Zostaw Gil go! Aha.
Ale on ma siściur.
Ja go muszę ubić. O kurde, nie, bo we mnie kulką wali. I, i koniec! Ja pierdzielę, Konrad!
No co, chłopie, nie dało się go. Ale to Szymek go zabił.
Chłopie, ej no nie no, on miał zero H P, był na hita i Konrad go zabił.
Ej, ale to Szymek go zabił. To Szymek go zabił. A to ja go nie zabiłem.
Ja. Konrad!
Chyba, czekaj, sprawdzę, ale tak mi się wydaje.
Ja go nie zabiłem.
Chociaż?
Nie, ja go nie zabiłem.
No tak, Konrad go zabił.
Niemożliwe. Bo ja go na pewno nie zabiłem.
Dobra, widzowie, następna próba.
O kurde, ja za wcześnie stanął to.
Dobra, widzowie, druga próba.
Dobra.
Teraz musi wyjść, nie?
Ej,
No dobra, za drugą nie musi, ale za trzecią?
ej, tylko że ja... Ej, ale...
Jak ta nie wyjdzie, to za trzecią musi, bo do trzech razy sztuka.
No tak, ale jakby coś tak biorę ten pistolet z bossa.
Nie, bo zależy kto zabije bossa, bo jak ja zabiję bossa, to ja muszę mieć jego pistolet.
Musisz?
No w sensie jakby muszę mieć ten sam, nie muszę mieć mitycznego, ale...
Znaczy, bo ja chcę pistolet, a nie zabijać bossa, nie? No ty sobie możesz zabić jakiegoś chłopa czy coś, nie wiem.
Ej, Gil, ja lecę tu, ja lecę tu.
Dajcie jakąś broń, byle jaką.
Już poleciałem na bardzo.
Ja lecę tu, gdzie jest Konrad.
Ej, teraz jest taki lot, że może, że tu mo- raczej będzie strefa, znaczy nie wiem, ale możliwe, a wtedy tutaj będą chłopy przychodziły.
Co jest? To jest taka skrzyna.
Najgorzej by było, jakbyśmy się przy jakichś chłopach zamienili e, w normalnego.
Aha.
Dobra, ja mam strażnika.
Ja znów nie.
Ej, chodź! Ej, ja mam, ja mam, ja mam, chodź do mnie, ja mam.
Dobra, idę.
Ja mam.
O, mam, dobra, mam!
Dobra, to nie chodź.
A no.
Dobra, widzowie. Jak przeładuję i patrzcie, teraz się zaczyna.
Ta próba musi być. Teraz to...
Ja chcę mieć jakąś broń. Dajcie mi jakąś broń.
Ej, chodźcie na bossa, na bossa i chodź, Kacper, bo ja muszę zabić, żeby mi kupić.
Ja nie mam broni, a ty mi mówisz, żebym szedł na...
Tylko ja, widzowie, zrobię tak, ja sobie wyjdę z tego budynku i będę łaził y, za tym budynkiem, bo nie opłaca się, żebym łaził w budynku, bo tu może ktoś nie przyjść. Znaczy nikt tu może nie przyjść, o to mi chodzi. Dobra, i tutaj mogę tak i mogę sobie tak
No prócz mnie to.
Teraz e, jeszcze jeden może być problem, że tu nikt nie przyjdzie.
chodzić jak ten.
Ej, wiecie, gdzie może być boss, panowie? O jest, mam bossa, mam bossa, mam bossa!
Ja pobrałem snajperkę.
Aha, nie ma strefy. Ej, słyszę ten... Aha, bo to Konrad strzela.
Mam bossa.
A w sumie na razie będę normalnie biegał, bo i tak tutaj nikogo nie ma.
Ej, pomóż ktoś.
Widzowie, małego gościa.
Ej, pomocy.
Nie.
Gil. On zaczął do ciebie strzelać, czy ty po prostu zacząłeś do niego strzelać, Gil?
Wiesz, jak ja mam mało H P?
E, zaczął do mnie napieprzać.
A skąd on wiedział, że ty jesteś Gil, ty źle udajesz? Bo ty, Gil, zacząłeś tak biec, a tak się tak nie biegają te. Patrz, musisz tak, Gil, biegać, nie musisz, nie możesz mieć całej gałki i wtedy... Chłopie, musisz wyrąbać koronkę, bo ci widać nad głową.
Ej, pomocy, pomocy, dam, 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 dam.
Dostał.
Ale jak ja się teraz zamieniam, to patrz.
No debil! Dobra, tu był jeden Gil.
Nie będę dam.
Tu jest Gil, tu.
Pomocy!
Idę.
Boże, Konrad, po co żeś go atakował?
Quiz.
No i mu... dobra, chodź do nich.
No bo ja się go broń. Uważaj!
Ja pierniczę, wy w ogóle challenge'u nie umiecie zrobić.
Nie zarybcy synie gnoju.
Ej, a ty go, Kacper, chociaż zabijesz?
Nie, nie zabiję go.
Ej, quiz, chodź mi tu uleczyć mnie. Aha.
Po co żeś go rage'ował, Deklu?
Bo się jego bronią, Deklu. Uważaj! Trzymaj, trzymaj, uważaj!
Ale ja jeszcze ja się nie wiem,
Ej, Gil! Ja go zabiję, ja się w niego zamienię.
Ale moja broń, moja broń jest z niego, jakby to. No zostaw.
No dobra, dobra. Ja broni nie chcę z niego. Oła, ale dostałem.
Uważaj, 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 już cię zabiję. Brawo. No i lecz, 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 lecz!
Leis! Ulecz mnie!
We dwóch.
Ja bym
A ty kuźwa, czego
Ej, jeszcze się...
chciał się z niego zamienić.
znowu padłeś?
A teraz mnie we dwójkę uleczcie, bo wiecie, jak szybko będzie?
Ej, teraz w trójkę, w trójkę go leczmy! W trójkę, bo będzie szybko! Gil, ty go nie leczysz!
Ej, jak macie coś do leczenia, to możecie dać.
Mi też, bo...
O, koktajl.
Daj mi kiełkę! Pryskaj na mnie! Aha. No teraz to już niepotrzebne mi.
Na mnie możesz, bo Leon ma apteczkę.
A to trudno, to nie używaj, masz.
O, i teraz patrz, ja się teraz zamieniam w tamtego chłopa.
Chce ktoś potki?
Ja mogę.
Ej, w ogóle ja, no pewnie nie, ale ja jestem chyba jedną z pierwszych osób, które w tym sezonie grają fundamentem.
To chodź. Masz.
Czy?
No tym gościem, on się tak nazywa.
A, no to tak. Możliwe nawet, że pierwszym, bo ja mało osób <laughs> widziałem, że ten...
Ej!
Że walny. Ej, chodźcie, ej, Giluś, gdzie ty
A ty już grasz?
Chłopy, Gil, Gil, chłopy, chłopy!
jesteś?
Są tam przy moście, a ja jeszcze nawet nie odeszłam tak daleko.
Ej, to jest, ej! Ja pierdzielę, bym dedł, no, prawie.
Ja nie mam się w kogo zamienić, Jace.
Ja... Przecież ja ci zaznaczyłem tam bota!
Ale oni się zdziwią, jak się okaże, że wiesz.
Ja pierdzielę, Szymek!
Rzucałem, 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 trafię. Kto pisze?
Ej, dobra, ja tam idę, ja tam idę.
Ej, nie. Boże.
Ja to będę obserwował z góry.
Nie! Odmieniłem się teraz.
Ja prawie dostałem.
Z czego? Ze snajpy?
Tak.
Ja się za kamieniami chowam.
Ty, widzę ich. Dobra, idę tam.
Mam, ej, chodźcie, mam!
Co masz?
Idą na plecy mi.
Co masz, krokietku?
Znaczy jakby to był dwunasty sezon, to by się tak o wiele łatwiej to nagrywało.
Ej, nie chcę nic chłopaki mówić, ale strefa idzie.
Ej, co jest? Ej, skąd oni strzelają?
No tam od lewo.
Dead.
O nie!
Kolejna próba chyba zmarnowana.
Dlaczego?
Bo...
Dobra, wychodzimy.
Nie, bo jak zabiłem...
Ej, nie!
Ej, widzowie! Ale oni przynajmniej się chyba, chyba się nabrali, jak ja ich zabijam, nie? Że ja tym jestem, bo oni mnie na początku nie chcieli atakować.
Ej, nie, to dokończmy, bo ty jeszcze masz tam. Chodź. Ej, dalej.
Widzowie, bo oni nie chcieli mnie na początku atakować za bardzo. W sensie ja tego nie nagrałem, bo idealnie wyłączyłem nagrywanie, ale... Ja ich potem zabiłem, jak byli blisko, ale na początku mnie nie chcieli atakować. Konrad potwierdzi, co nie, Konrad?
O. Akurat tak.
Więc jeszcze, no teraz się chyba w nich zamienię, ale jeszcze na kimś przetestuję. Jak zdążę.
Ej, chodźcie, trzeba to nawet wygrać.
I teraz czekaj, zamieniam się i ja już chyba nie będę. Dobra, widzowie, od tego momentu, od tego <laughs> momentu yy, jest challenge, yy, żeby wygrać grę.
No, akurat się zgodzę.
Jak wygramy, uznajmy, jak, jest, jak wygramy grę, odcinek zaliczony, a jak przegramy, to zrobimy jeszcze jedną próbę. O.
A jak nawet nic nie wyjdzie, ej, mam chłopów, mam chłopów, to możemy iść na boksy dwa na dwa po prostu sobie pograć.
Tak w ogóle to było średnio, bo taki taki
No ale po co na odcinku?
No po prostu takie boksy na luźno.
Gdzie ty masz tych chłopów? Aha, dobra, widzę.
Dead, dead, dead. Ma, krak? Tak.
Mało ma. Leży, dobra.
Nice.
Bok!
Co dostał, co dostał?
Dostał! Leży.
Nice! Jeszcze siedem.
Ja wyciągnąłem snajpa, ale ja wam nie
Widzę.
Strzelaj po
Dead.
pomogę.
mnie
Brawo.
Nice. Ej, a masz ma ammo do M T Long?
Do M-ki właśnie ja teraz zebrałem, ja mam strasznie mało. No teraz mam dziewięćdziesiąt pięć po tym chłopie, ale...
Ja mam siedemnaście. Ale poczekaj, ja sobie jeszcze wezmę stąd, bo tutaj mam.
Widzowie, lamuska! Quiz!
Co jest? Nie wiem, tyle na lasce.
Nie rób tak!
Muszę, żeby ją zabić.
No, ale możesz wysiąść z auta. <coughs> Nie, nie, nie gadaj! Potrąciło ją. Co?
<laughs>
Co to ma być?
Ej, dostała, dostała, dostała.
No!
Dobra, jada. <laughs> Woo! Rzucam, rzucam, rzucam i trafia.
Dobra, czekaj jeszcze.
Chłopy mam.
Co masz? Chłopaka masz?
Jeden dead.
Dawaj, wy, wy, wypnij goferek.
Dead.
To są boty?
Tak.
No dobra.
Nawet mnie nie trafili, a byli tak z bliska totalnie.
O, kładzik!
Daj mi!
Kolejni są. Ej, przed nami tam, bo mi pokazuje po lewo. Po lewo jakby za nami są. Chyba nawet Gil do nich strzela, ale nie wiem.
Aha, no. Szymek. Ta jest. <laughs> Eskil.
Lepiej ja go zarypałem.
Wiesz, że ja go zarypałem? <laughs>
Wiesz, że ja jednego zarypałem.
Wiesz, że ja zarypałem trzech.
Wiesz, że ja jednego.
Ej, przed nami są! Idealnie na prosto.
Aha, że tam. Poczekaj, Leon.
Wiem, ale ja sobie wejdę i ja ich wysnajpię.
Wiz!
Tylko, a nie, jednak nie wysnajpię, bo ja ich nie widzę.
Wiz!
To jest!
Widziałeś, jaki ze mnie drive mistrz? Patrz.
O, widzę, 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 tam jest.
Dawaj i eskładzikiem.
Dead.
Tam jest, tam jest.
Widziałeś to Gil? Bota zabijamy, dawaj tego bota.
Ja pierdzielę, ten denerwuje.
Ej, wy ich zabijecie?
O.
Kurde, chłopy! Od pleców!
Poczekajcie.
Ty wiesz, co to znaczy od pleców?
Ała, od pleców! Znaczy nie jakby od przodu, ale ja go nie widziałem. Aha.
Gil, błagam!
Gil, proszę, chodź tu!
Gil, no ulecz, no! Ale Gil ham, popatrzcie.
Leży.
Jak go prosiłem,
Nice play.
Ja to jakiś...
ulecz.
Ja ten, y, ja se chodzę tak w tym s- przebraniu i chłop nie wiedział, że to ja.
Nie! Gil! Gil, no ulecz, no!
Chodź, Gil, bo będzie szybciej. Szybko, szybko, bo chłop idzie!
Ja idę na chłop.
I od razu flark z plaszy wyrzucę. Bo ja mam dużo strasznie.
Aha, praktycznie mnie nie trafiliście, ale spoko.
A ja się od razu przebiorę.
Ej, weź se koronkę. A w sumie ja też sobie wezmę. Bo w sumie. Ej, ki ki kiełb, masz koronkę?
Ja nie.
Nie mam.
Albo ty będziesz kiełba, nie kiełba.
No, ja powiedziałem kiełb.
Ja nie.
Masz?
Nie.
To dam ci. Chodź, gofer.
Daj mi, chodź.
Go free, go free.
Chodź go free.
Gambling, gambling. Mrr. Okej.
Ja, ale mnie coś gryzie w gardle. O cholera, przecież...
A mi też już w ogóle to została jedna osoba.
Przecież ona, wiecie kto miał koronę, a mnie gryzie w gardle. Ale nie, to bardziej mnie tak... Kurde, nie wiem. Nie, że boli mnie gardło, tylko po prostu mnie tak w jednym miejscu jakby szczypie. No nie wiem, tak jakby mi coś wpadło.
Nie łaskoczę.
No mnie nie boli, tylko tak jakby mi coś wpadło do gardła. Nie wiem.
<clears throat> Nie łaskoczę jakoś tak nawet.
Ej, Kiełb, co jest? Kiełb, to ty teraz jak wygramy, no wątpię, że nie zabijemy jednego chłopa, to jak wygramy, to będzie zaliczone jakby challenge trochę.
Chociaż...
Bo teraz jeszcze...
Ej, proszę, weźcie się schowajcie, a ja będę łaził tym botem.
Ej, no!
Ej, daj mi wygrać.
Nie, bo nie będziesz miał emotki.
Aha.
Do krzaka wyjdźcie, a ja będę sobie łaził tym.
Ale to ja cię chcę obserwować, bo ja to będę nagrywał.
To jest! A ja myślałem, że to bot jakiś, a to quiz był. No strzelałem to quiz to bot.
Ej, nie! Schowajcie się, bo Gil, bo Gil go ten, bo Gil udaje, że...
Ej, to ja lepiej udaję bota niż...
Widzę go!
Widzę, widzę!
Obudował się!
Ej, on dostał sześć dych, nie?
Galdor, wiesz, że ty już go nie nabierzesz, bo tutaj nie ma żadnej bazy tych y, wrogów ich. No wrogów, nie wiem, czy czego to jest, co, co to jest. O, no jaki chłop!
Ej, co jest? Ej, to jest dobry, on jest dobry, on jest dobry.
Patrz, patrz, jaką snajpę mu dam. Aj! Aha, bo on tutaj jest już.
Dawaj quiza zamykamy w tych kratach albo tego chłopa, jak jest słaby.
Ej, on jest mega dobry.
Ja leżę. Dobry jest. Gil, ej, weź quiz, quiz, chodź tu, quiz, quiz, ulecz, quiz!
Dostał.
Quizent.
Nie mam jak.
No jak nie masz, podejdź i daj ocuć.
Mam go na sobie kieł.
O właśnie tak, quiz, brawo.
Help.
Szybko, bo może zdążysz przed strefą.
Kieł, kieł.
Dobra, zdążysz, zdążysz.
Kolaps!
Dostał.
Mnie quiz ocudził.
Mam z nim fighta!
Ej!
S.
Brawo.
Ale skolapsowany. <laughs> Tymek też.
Bo mnie tak skolapsował chamsko albo ty kieł.
No chłopie, to ja. Ej.
Ja pierdzielę.
Powrót do lobby sobie kiełb daj, sobie zobacz tą emotkę twoją nową.
Ej, chodźcie dwa na dwa boksy.
Po co?
No fajnie będzie.
Dobra, widzowie, to powoli kończymy odcinek, znaczy już kończymy nie powoli, bo no, by mówiliśmy, że jak wygramy, to zrobimy, że kończymy, a jak to jak przegramy, to jeszcze jedna próba, ale był już za długi odcinek.
Ale my w ogóle teraz nawet często ten wygrywamy.
Pan chcesz mieć taką emotkę.
Dobra widzowie, to do następnego odcinka. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tam żegna.
Pa.
Pa.